Cześć, dziś pokażę Wam, jak przygotować puszyste ciasto drożdżowe ze śliwkami i chrupiącą kruszonką. Przygotowanie jest naprawdę proste, a efekt znakomity. Zapraszam. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. W pierwszym etapie przygotowujemy ciasto. W dużej misce umieszczamy po kolei poszczególne składniki. Jajka, pokruszone drożdże, cukier puder, olej, zimne mleko, mąkę oraz cukier wanilinowy. Miskę przykrywamy ściereczką i odstawiamy na 3 godziny do wyrośnięcia w ciepłe miejsce. Po tym czasie wszystko dokładnie mieszamy łyżką. Ciasto przekładamy do formy posmarowanej tłuszczem i posypanej mąką i dokładnie rozprowadzamy. W drugim etapie przygotowujemy owoce. Umyte śliwki kroimy wzdłuż na pół i usuwamy z nich pestki. Na cieście układamy połówki śliwek skórką do dołu. W ostatnim etapie przygotowujemy kruszonkę. Do miski wsypujemy mąkę oraz cukier. Dodajemy zimne masło i wszystko łączymy delikatnie rozcierając w palcach do momentu, aż powstanie kruszonka, czyli większe grudki. Wierzch ciasta posypujemy przygotowaną kruszonką. Ciasto pieczemy w piekarniku rozgrzanym do temperatury 180 stopni około 50 minut. Upieczone ciasto studzimy w piekarniku. Smacznego! Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowitedania.com.